Witam serdecznie. Zapraszam dzisiaj na proste ćwiczenia rozgrzewające, usprawniające dla naszych dłoni oraz palców. Zaczniemy sobie od prostego ruchu kolistego naszych nadgarstków. Trzymamy ręce przed sobą i robimy delikatne krążenia na zewnątrz.
You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you.
I zmieniamy kierunek ruchu.
You be like heaven to touch.
Hop!
I wanna hold you so much.
Świetnie!
At long last, love has arrived.
I zostawiamy dłonie. I teraz ściągamy od drugiego do piątego, od piątego do drugiego.
Thank God I'm alive. You're just too good to
Czyli otwieramy i zamykamy.
take my eyes off.
Raz jedna ręka, raz druga.
Pardon the way that I stare. There's nothing else to
Jeśli nam wychodzi, próbujemy razem.
sight of you makes me.
Zamknięcie i otwarcie.
There are no words left to speak.
Hop.
But if you feel like I feel, please let me know that it's real.
Zamykamy, otwieramy. Zamykamy, otwieramy.
You're just too good to be true.
Hop. Otwieramy.
Can't take my eyes off of you.
Świetnie. I teraz zamykamy i otwieramy przed sobą. I ściągnij do siebie. Hop. Hop. I teraz same palce. Hop. Otwieram, zamykam.
Oh, pretty baby, don't bring me down, I pray, oh, pretty baby. Now that I find you, stay,
I wstrząsamy luźno.
baby, let me love you.
I uwaga.
You're just
Zamykamy dłonie. Robimy kuleczkę.
can't take my eyes off of you.
Delikatne krążenie.
You be like heaven to touch. I wanna hold you so much.
I w drugą stronę.
At long last, love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off.
I teraz uwaga, będziemy wypychać delikatnie. Hop. Na zmianę. Dół i góra. I troszkę szybciej.
That I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't bring me down.
Świetnie. I wstrząsamy delikatnym ruchem.
Trust in me when
I jeszcze raz zamykamy. Przyciągamy do siebie i wypychamy. I do siebie. Hop. Świetnie. Teraz razem z wdechem ręce w górę i wydech. I dziękuję serdecznie za dzisiejsze ćwiczenia. Do zobaczenia.